Kosiniak-Kamysz.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, siadajcie wszyscy, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jako gospodarz miejsca bardzo serdecznie Państwa witamy tutaj w Tarnowie. Jak co roku spotykamy się przede wszystkim po to, żeby być razem. Spotykamy się od wielu lat tutaj właśnie w Tarnowie, w najcieplejszym miejscu w kraju, ale również w miejscu, gdzie bije serce ruchu ludowego. I cieszymy się bardzo, że pomimo tego, że spotykamy się już, ja się spotykam po raz 26 na spotkaniu opłatkowym, że w trakcie tych spotkań opłatkowych było tak wiele wspaniałych chwil i uniesień, że dzisiaj spotykamy się w zupełnie innej rzeczywistości, że ta radość, ta euforia jest niesamowita. Bo szanowni Państwo, pokonaliśmy sanację. Żyjemy w wolnej Polsce. Do Polski wraca demokracja. Cieszmy się z tego, Szanowni Państwo, ale z pewnością nie byłoby to możliwe, gdyby właśnie nie współpraca, nie właśnie ta współpraca, która buduje mosty pomiędzy różnymi grupami społecznymi, pomiędzy różnymi formacjami, ale przede wszystkim dzięki temu, że mamy wspaniałego prezesa, prezesa, który od wielu lat tak bardzo mocno angażował się nie w to, żeby dzielić, nie w to, żeby były fake newsy, ale przede wszystkim angażował się w to, żeby pokazywać normalność, pokazywać rzeczywistość, że możemy wspólnie z sobą być, możemy z sobą rozmawiać, możemy wspólnie mówić o przyszłości.
Trzecia Droga nie była łatwym projektem. Tak naprawdę Trzecia Droga, która skupia wiele formacji politycznych, swój największy sukces uzyskała dzięki temu, że właśnie to nasz prezes pokazywał, dokąd zmierzamy, jaką Polskę chcemy widzieć, w jakiej Polsce chcemy żyć. I szanowni Państwo, to właśnie dzięki prezesowi Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi, dzięki jego rodzinie, która go w tym wszystkim bardzo wspierała, ten sukces mógł zostać zrealizowany, że Trzecia Droga była czarnym koniem tych wyborów. I kolego prezesie, bardzo serdecznie Ci gratulujemy i dziękujemy za wielką pracę. Wielkie brawa! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Szanowni Państwo, ale teraz przed nami wielka praca, wielka odpowiedzialność. Ale wierzymy w to, że właśnie dzięki wicepremierowi, dzięki posłom, dzięki ministrom, którzy mają w klapie zieloną koniczynę, będziemy prowadzić do normalności. Ta sytuacja nie będzie łatwa, prosta, bo jeśli Prawo i Sprawiedliwość przez 8 lat dewastowało polski wymiar sprawiedliwości, dewastowało nasze relacje międzynarodowe, to nie da się tego zrobić w bardzo krótkim okresie czasu i często, tak jak niektórzy oczekują, w sposób zgodnie z literą prawa, bo oni przez 8 lat prowadzili do dewastacji, niszcząc prawo. W związku z tym przede wszystkim wielka odpowiedzialność, wielkie wyzwanie i kolego prezesie, na tą ciężką drogę życzymy my Tobie tutaj wszyscy zgromadzeni wszystkiego najlepszego. A teraz bardzo proszę o zabranie głosu prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, wicepremiera, ministra obrony narodowej, posła ziemi tarnowskiej Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Dziękuję bardzo.
Wielce szanowni gospodarze, na czele z kolegą prezesem Zarządu Wojewódzkiego w Krakowie, panem wojewodą, prezesem Zarządu Powiatowego w Tarnowie, panem marszałkiem, panem kolegą europosłem, szefem sztabu wyborczego Polskiego Stronnictwa Ludowego Adamem Jarubasem, wielce szanowni goście, koleżanki, koledzy parlamentarzyści z Polskiego Stronnictwa Ludowego, z Polski 2050, z Platformy Obywatelskiej, z Koalicji Obywatelskiej, z Lewicy, wielce szanowni państwo, profesorowie, rektorzy, samorządowcy, wszyscy ci, którzy od lat spotykają się na naszym noworocznym, świątecznym spotkaniu tutaj w Tarnowie w sali imienia Wiesława Wody. Wielce szanowni koleżanki i koledzy z Ruchu Ludowego, z Polskiego Stronnictwa Ludowego, przyjaciele, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jest dla nas niezwykle ważne spotkanie. To jest to spotkanie, które co roku nakreśla nam perspektywę działań na cały nowy rok, nakreśla ten kierunek, którym chcemy podążać. W tym roku ono jest oczywiście szczególne i ta frekwencja o tym świadczy. Dziękuję wam wszystkim, którzy przyszliście dzisiaj, którzy tutaj dzisiaj jesteście. Szczególnie dziękuję tym, którzy nieprzerwanie byli tutaj ze mną, z nami, niezależnie od czasów, miejsca i okoliczności przez wiele, wiele lat. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Moi drodzy, będę chciał powiedzieć o kilku sprawach dotyczących wyzwań dla naszej ojczyzny w 2024 roku, zakresu odpowiedzialności, którym został nam powierzony. Ale zacznę od jeszcze raz wielkich podziękowań tutaj na ziemi tarnowskiej, tu w Tarnowie, dla niezwykłego wyniku Trzeciej Drogi, dla niezwykłego wyniku dla naszej formacji politycznej, dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, wyniku, który dał 2 mandaty dla całej koalicji 15 października, dał 4 mandaty parlamentarne, czyli podwoiliśmy to, co było dorobkiem roku 2015 i 2019. Wtedy tylko wspólnie z panią poseł Urszulą Augustyn byliśmy parlamentarzystami nie popierającymi ówczesnej władzy. Dzisiaj w skład koalicji wchodzi nas trójka. Jest Piotr Górnikiewicz, jest Robert Wardzała, jest Urszula Augustyn i ja mam tą wielką przyjemność być w tej drużynie z okręgu tarnowskiego, z czego jesteśmy niezwykle i bardzo dumni. Dziękujemy wszystkim, którzy nas poparli, którzy zagłosowali, którzy kandydowali. Dziękuję wszystkim kandydatom jeszcze raz. To był wielki sukces, to było wielkie doświadczenie. O tym będzie jeszcze za chwilę. Ale zacznę od tego wyzwania na 2024 rok. Po pierwsze, zapewnić Polsce bezpieczeństwo, dostatek i dobrobyt. Przywrócić normalność, dać pokój i spokój w polskich rodzinach, dać poczucie sprawczości obywatelom i wspólnotom lokalnym, Przywrócić i naprawić Rzeczpospolitą, odbudować Rzeczpospolitą i w relacjach wewnętrznych, i w relacjach międzynarodowych. Poczucie bezpieczeństwa, więcej, bezpieczeństwo naszych rodaków jest dla koalicji 15 października najwyższym nakazem. W tym, co się dzieje na świecie, w wojnie na Ukrainie, w niebezpiecznych sytuacjach na Pacyfiku, na Morzu Czerwonym, w strefie Gazy, wszystkich tych konfliktach zbrojnych, które toczą się niestety na całym świecie i w tym najbliższym, który toczy się tuż za naszą wschodnią granicą, nie możemy pozostać ani bierni, ani obojętni. Musimy się przygotowywać, musi być Polska bezpieczna, musimy modernizować polską armię, odbudowywać wspólnotę i umacniać się w sojuszach. Bo niezmiennie trzy wartości są gwarantem bezpieczeństwa Rzeczpospolitej. To jest wspólnota narodowa, bo bez niej nie ma obrony ani zadbania o Rzeczpospolitą. To jest siła w sojuszach północnoatlantyckim i w Unii Europejskiej. I to jest zmodernizowana, dobrze zarządzana, dobrze funkcjonująca armia, Wojsko Polskie. Te trzy rzeczy są wyznacznikiem, zapisaliśmy to wyraźnie w umowie koalicyjnej, ale to wynika z naszej tożsamości, z naszego poczucia odpowiedzialności za Polskę. Obejmując funkcję ministra obrony narodowej, mam pełną świadomość zadania, które obywatele, nasi wyborcy, ale cała wspólnota społeczna, niezależnie na kogo głosowała, postawiła przed nami. Dać bezpieczeństwo Polsce, dać pokój Polsce, dać normalność. I to jest wielkie wyzwanie. Proszę was wszystkich o wsparcie. Dziękuję tym wszystkim, którzy się w to angażują. Dziękuję naszym sojusznikom. Wczoraj rozmawiałem długo z ambasadorem Stanów Zjednoczonych, rozmawiałem z ministrem obrony Ukrainy. Tych relacji międzynarodowych, odbudowy i dobrych stosunków, szczególnie w ramach Unii Europejskiej potrzeba. Sukces pierwszy mamy za sobą, odblokowanie środków z Krajowego Programu Odbudowy, wizyta pana premiera na szczycie Rady Europejskiej i ten sukces, który został od razu na pierwsze godziny naszego rządu osiągnięty. O tych sukcesach, które już za nami, o tych realizacjach naszego programu i obietnic wyborczych też dzisiaj powiem, ale chciałem zacząć od bezpieczeństwa. Będziemy modernizować polską armię, będziemy realizować kontrakty, będziemy zmieniać na lepsze to, co dzisiaj jeszcze nie funkcjonuje, a to trzeba zmienić. Do tego jest potrzebny audyt, który przeprowadzamy nie tylko w Ministerstwie Obrony Narodowej, ale w wielu, wielu miejscach. Jedną z pierwszych decyzji, jaką podjąłem, obejmując funkcję ministra obrony narodowej, było rozwiązanie komisji kierowanej przez Antoniego Macierewicza.
To była decyzja w pierwszych godzinach urzędowania, ona po prostu była bardzo potrzebna. I mówię to w symbolicznym miejscu, w sali imieniem Wiesława Wody. Przy obecności jego rodziny, spotykając się z najbliższymi, którzy wtedy 10 kwietnia 2010 roku stracili swoich ojców, mamy, stracili dzieci, stracili najbliższych. Rzeczpospolita poniosła wielką stratę, utraciła prezydenta Rzeczpospolitej, elitę, dowódców sił zbrojnych, wielu przedstawicieli i przedstawicieli wszystkich formacji politycznych będących wówczas w parlamencie. To, co się działo, to, co było działaniem podkomisji kierowanej przez pana Macierewicza, to było niszczenie pamięci. To było dzielenie Polaków, to było zatrważające, jak i grano, i jak grano jedną z największych tragedii, jaka dotknęła nas Polaków, wszystkich. Ja nikomu nie odbieram prawa do jego żałoby, nigdy nie będę odbierał prawa nikomu do pamięci, będę tą pamięć również kultywował i pamięć o naszych kolegach, którzy zginęli, o Leszku Deptule, o Edwardzie Wojtasie i o Wiesławie Wodzie realizujemy każdego roku w wielu miejscach, upamiętniając tablicami, dziełami, nagrodami ich imienia. I będziemy to czynić i każdy ma do tego prawo. Nigdy tego prawa nikomu nie odbierzemy. Będziemy dbać, żeby to prawo mogło być realizowane. Ale nikt nie ma prawa robić polityki i budować poparcia politycznego na tragedii, na katastrofie, na rozpaczy ludzi. Nie wolno tego robić. A ta komisja to robiła. Te działania niestety nie miały na celu badania, tylko miały na celu jątrzenie i niszczenie wspólnoty. To będzie jeszcze bardzo mocno zweryfikowane przez ekspertów, którzy mają do tego uprawnienia. Ale wstępna analiza pokazuje, że koszty funkcjonowania tej podkomisji to jest około 33 milionów. I żadnych rozstrzygnięć, żadnych dowodów, tylko jakieś dyrdymały, można powiedzieć, a żadnej prawdy. To trzeba wyjaśnić i to będziemy skrupulatnie w wielu obszarach robić. To jest nasze zadanie, bo to obiecaliśmy wyborcom. Jak szliśmy do wyborców, bardzo często mówiliśmy o współpracy, pojednaniu, o normalności, o szacunku dla każdego wyborcy. Tak, i to jest dla nas zadanie, i to jest zobowiązanie. Każdy wyborca, każdy obywatel, niezależnie czy poparł koalicję 15 października, czy nie popierał jej wtedy i nie popiera jej dzisiaj, ma prawo tak samo dobrze czuć się w naszej ojczyźnie.
Będziemy jako PSL, jako Trzecia Droga strażnikami tego. Będziemy stali na straży, żebyśmy mogli każdemu po czasach naszych rządów powiedzieć: dobrze wykonaliśmy zadanie, dobrze zrealizowaliśmy to, do czego zostaliśmy powołani. To jest bardzo ważne i proszę was wszystkich, wszędzie gdzie jesteście, proszę szczególnie moje koleżanki i kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego, pamiętajmy o tym, każdemu należy się szacunek. Niewinni są ci wyborcy PiS-u, którzy podejmowali taką decyzję, bo mieli do tego prawo. Za wiele spraw, za chaos w wymiarze sprawiedliwości, za podział społeczny, za rozgardiaż, za anarchię odpowiadają ci, którzy przez 8 lat rządzili, a nie ich wyborcy, ci, którzy niestety nie potrafili sprawować tego mandatu. Ich będziemy rozliczać, a wyborców będziemy szanować i zapraszamy was do wspólnoty. Polska jest dla wszystkich, Polska jest naszym wspólnym dobrem, Polska nie jest żadnej partii politycznej, ani żadnej władzy nawet. Polska jest Polaków i Polska jest dla Polaków. To jest bardzo ważne, to jest dla nas naczelne zadanie. Moi drodzy, ten rozgardiaż prawny, rozgardiaż legislacyjny, chaos, szczególnie w wymiarze sprawiedliwości. Tyle reform, tyle nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym, innych ustaw zmieniających prawodawstwo, a tak naprawdę likwidujących praworządność przez wiele lat, doprowadziły do takiego chaosu, jaki dzisiaj obserwujemy. Do tego, że nie ma pewności wobec prawa, nie ma sprawiedliwości, trzeba to wszystko krok po kroku przywracać. Obywatel idący do sądu nie wie, czy ten sąd ma prawo orzekać, bo są wyroki na przykład sądów europejskich, które nie uznają i mówią, że ta izba, to na przykład dotyczy Izby Kontroli Nadzwyczajnej, nie jest sądem. To jest wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który wyraźnie o tym mówi. To jest zamieszanie prawne, które powoduje, że każdego z obywateli może to doświadczyć. Wychodzenie z tego nie jest proste i nie jest łatwe. To nie są łatwe i proste rozwiązania. Też władza, która przez 8 lat była władzą absolutną, skupioną tak naprawdę w rękach jednej osoby, bo wszystko było zarządzane z jednej ulicy przez jedną osobę w państwie. Władza absolutna niestety doprowadziła do tej degrengolady, do tego chaosu. Trzeba to naprawić, wyprostować na dobre tory, żebyśmy mogli czuć się normalnie, bezpiecznie, żeby był trójpodział władzy, żeby była władza sądownicza, która jest niezależna od władzy ustawodawczej i wykonawczej, żeby była współpraca władz, kiedy to potrzeba, bo do tego też nas zobowiązuje konstytucja. To jest wielkie zadanie dla całego rządu, nie tylko dla jednego środowiska politycznego.
Jedna rzecz jest dla mnie niezrozumiała do dzisiaj. Brak akceptacji decyzji suwerena przez tych, którzy przez 2 miesiące nie potrafili ustąpić z rządu. Nie chcieli oddać sterów państwa polskiego w nasze ręce, pomimo że wyborcy tak zdecydowali. Pomimo że jasno deklarowaliśmy, że taką koalicję stworzymy. I nie ulegliśmy w żaden sposób pokusie własnych ambicji. O tym mogę powiedzieć szczególnie ja i nawet muszę powiedzieć szczególnie ja w miejscu, w którym tak wiele naszych rodaków na mnie zagłosowało, w moim okręgu wyborczym. Tych ofert nie brakowało, złotych gór, które leżały łącznie z tworzeniem prawie całego rządu przez tylko jedną partię polityczną. Ale ja tej pokusie nie uległem, nie sprzeniewierzyłem się woli wyborców, schowałem, co nie jest zawsze łatwe, a w polityce jak się jest liderem, to się chce iść zawsze do przodu. Tak ja to też postrzegam. Ale idea Witosa i słowa Witosa dla nas nie są tylko hasłem. Tam, gdzie zaczyna się interes Polski, tam, gdzie zaczyna się interes państwa, kończy się interes partii, kończy się twój osobisty interes. To jest dla mnie zawsze wskazówka i drogowskaz, jak mam podążać. Nigdy się na tym nie zawiodłem i wiem dobrze, że w tym wypadku też się nie zawiodę. Dotrzymaliśmy wierności naszym obietnicom. Nie udało się nas złamać przez 8 lat. I nigdy nie udało się kupić ludowców ani ruchu ludowego. Jak jesteśmy przy Witosie, no to ten rok jest szczególny. Chcieliśmy mu dać chyba najpiękniejszy prezent na jego 150. urodziny, na 150. rocznicę urodzin, bo 21 stycznia będziemy tą rocznicę obchodzić. Jest z nami Ryszard Ochwart, szef Towarzystwa Przyjaciół Muzeum imieniem Wincentego Witosa. Będzie organizował wspólnie z panem wójtem gminy Wierzchosławice, Andrzejem Mrozem, wspaniałe uroczystości. Zapraszamy wszystkich. To są jedyne uroczystości, które są tak naprawdę związane z Witosem i prawdziwe, bo tych, którzy będą składać kwiaty, może być więcej, tylko część z nich będzie miała z tyłu za plecami zaciśniętą pięść. Przestrzegam przed faryzeuszami, przestrzegam przed tymi fałszywymi prorokami, którzy od lat próbują ubrać się w strój ludowy, ale on jest po prostu dla nich za duży i bardzo źle w nim wyglądają. Tych przebierańców w najbliższych dniach tutaj w okolicy Tarnowa może się trochę pojawić. Nie zwracajcie na to uwagi, przetrwaliśmy czas trudny. Pokażemy, kto naprawdę zadbał o Witosa. A dowody są po naszej stronie. Bo na 150. rocznicę urodzin Za sprawą Rzecznika Praw Obywatelskich, ówczesnego rzecznika Adama Bodnara, podtrzymaną przez pana profesora Marcina Wiącka, obecnego Rzecznika Praw Obywatelskich, Sąd Najwyższy, Izba Karna Sądu Najwyższego w składzie nie budzącym żadnych wątpliwości, na czele z jej ówczesnym prezesem, podjęła ważną decyzję o rehabilitacji Wincentego Witosa, o zmazaniu hańby Sądu Brzeskiego. I w 2024 roku, to jest pierwszy rok, który przez cały rok będziemy mogli mówić i każdy następny. W obliczu prawa, w obliczu majestatu Rzeczpospolitej, premier naszej wolności, Wincenty Witos, jest osobą niewinną i powinien być darzony powszechnym szacunkiem. To jest wielkie osiągnięcie pokoleń ludowców. 90 lat na to czekaliśmy, 90 lat o tym marzyliśmy. Uzupełnieniem tego, za co bardzo chciałbym teraz podziękować, jest honorowe obywatelstwo miasta Tarnowa. Bardzo dziękuję panu prezydentowi Romanowi Ciepieli, panu przewodniczącemu Rady Miasta Tarnowa Jakubowi Kwaśnemu za to, że Rada Miasta Tarnowa na wspólny wniosek prezydenta i przewodniczącego jednogłośnie podjęła uchwałę o nadaniu honorowego obywatelstwa Wincentemu Witosowi w 150. rocznicę jego urodzin. To brzmi dumnie. Bardzo dziękujemy, panie prezydencie. Bardzo dziękuję. I dziękuję wszystkim radnym. Oni byli ze wszystkich opcji politycznych. Wszyscy zagłosowali za. Miałem sposobność.